Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam rzeczy z Allegro. Są to rzeczy wylicytowane albo po prostu kupione na tej stronie. Są to rzeczy, można powiedzieć, takie um, bardziej taki second hand, domowy second hand, <laughs> jak to ja to nazwałam, że bez wychodzenia z domu. Będą to rzeczy tak mniej więcej cenowo od piętnastu, od piętnastu do dwudziestu dwóch złotych, więc te ceny są w miarę w porządku. E, zaraz zobaczymy te wszystkie rzeczy. Oczywiście ja już wczoraj otworzyłam paczkę z tymi rzeczami, więc byłam mega ciekawa, co tam się znajduje, ale niestety tych rzeczy nie mierzyłam, e, więc razem z Wami będę mierzyła te rzeczy. E, jeżeli chodzi o, o te rzeczy, żeby kupić, jeżeli coś Wam się spodoba, niestety nie da rady tych rzeczy kupić, no chyba że zwrócę jakieś rzeczy, to wtedy te rzeczy trafią ponownie na stronę, chyba że ten właściciel tych rzeczy, można chyba powiedzieć, ten właściciel, właściciel tych rzeczy ma jakby więcej tego asortymentu, to wtedy wstawia je ponownie, jeżeli nie, no to niestety nie można tych rzeczy ponownie kupić. Ja nie przedłużam. Również będę na pewno wstawiała te zdjęcia, jak wyglądają te rzeczy na modelce, więc będziecie mieć takie mniej więcej porównanie. No, a większość um, informacji chyba będę Wam mówiła po prostu już tutaj na bieżąco, jeżeli coś mi się przypomni. A ja tylko zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, również do łapeczki w górę, jeżeli filmik Ci się spodoba, i do komentowania, jeżeli tego, jeżeli coś będziecie chcieli się mnie zapytać, to służę pomocą. I tyle. A, i te rzeczy, nie wiem jak teraz, ale jak kiedyś zamówiłam, bo to nie jest moje pierwsze zamówienie z tej, od tego właściciela tych rzeczy, to nie jest moje mm, pierwsze zamówienie, to jest moje chyba trzecie albo czwarte, więc wtedy było na pewno, była opcja zwrotu tych rzeczy, więc to jest super, ale nie wiem jak teraz, mam nadzieję, że też będę mogła zwrócić część rzeczy, jeżeli coś mi nie przypadnie do gustu. No, więc tyle, więc zapraszam do oglądania. A na wstępie Wam powiem, że oświetlam się światłem sztucznym, więc tutaj z tyłu mam lusterko, więc jeżeli będzie moją lampę widać, to przepraszam, ale niestety nie mogłam ustawić inaczej lampy, która mnie oświetla, ponieważ nie wiem, czy mój aparat, <laughs> czy mój telefon jest taki, mm, można powiedzieć, już nie do użytku takiego właśnie nagrywania, ale lampa właśnie w nocy nagrywa super, jest wszystko widać, ale niestety w dzień to światło jest, nie wiem, miesza się i trudno jest w ogóle uzyskać właśnie taki jasny efekt, żeby, żebyście widziały, jak te rzeczy wyglądają na mnie. Ok, pierwsza rzecz jest to taki topik. Oczywiście wyświetli się Wam cena tego topiku, topu bluzki. Ona jest z marki Pretty Little Thing.
Jeżeli chodzi o rozmiar, jest to trzydzieści osiem, więc ja już zakładam tą bluzkę. Ok, i mam na sobie tą bluzkę. Ja tutaj się odwrócę, żebyście widziały dokładnie. Ja też również się tutaj zobaczę, jak ona wygląda. Jest śliczna, naprawdę jest śliczna. Oczywiście tutaj jest, tutaj właśnie ten właściciel tych rzeczy, taki jest, nie wiem, warunek, że nie mogą chyba być metki przy tych rzeczach, więc oni to odwycinają i właśnie tutaj chyba mi się wcięła ta metka. No ale trudno, trudno, nie mam czasu na to teraz, więc ta rzecz wygląda w ten sposób. Tutaj właśnie ma ten zamek, jest naprawdę piękna ta bluzka, bardzo mi się podoba. I chyba ją, wiecie co, zostawię. Mam tutaj, nie wiem czy widzicie, a widzicie, mam tutaj spodnie z wysokim stanem, więc fajnie to wygląda. Jeżeli oczywiście jeszcze powinien być wyższy ten stan, żeby ta bluzka, jeżeli się nie chce pokazywać ciała, <laughs> więc ja tego, znaczy nie lubię pokazywać tutaj okolic brzucha, więc wolę mieć chyba wyższy, wyższe spodnie z wyższym stanem, więc, um, więc raczej bym założyła jakieś właśnie wyższe spodnie albo spódniczkę, ale naprawdę piękna jest ta bluzka. I wiecie co, chyba ją zostawię, przybliżę się bardziej do Was, obniżę Was może troszeczkę. O, piękna jest. Piękna jest ta bluzeczka. I chyba ją niestety, ale zostawię, <laughs> bo bardzo mi się podoba. Piękna jest. Dobra, przechodzimy dalej. No i tutaj mam kolejną bluzkę. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. O. Mam nadzieję, że ten film będzie zdatny do oglądania, bo widzę, że to światło bardzo szaleje. I tu mam piękną już bluzkę. Piękna jest. Tutaj ma takie rękawki. A, nie ma guziczków, więc po prostu jest taka zwykła. Tutaj jest fajnie pomarszczona, więc ten rękaw pięknie wygląda. No i ten dekolt. <laughs> Sztos, można powiedzieć. Nie wiem, czy ona nie jest właśnie za mała, bo one, te guziki powinny być, o, wszystkie tak, tak ściśnięte, a one się tak tutaj rozchodzą, więc się zastanawiam, czy tą bluzkę właśnie zwrócić. No jest piękna, śliczna jest, mega mi się podoba. No ale niestety według mnie jest troszeczkę za mała. Oczywiście to jest sto procent poliester, bo już mi się wszystko elektryzuje, włosy mi stają już tutaj dęba, <laughs> więc bluzka jest niestety z poliestru. Dobra, więc przechodzimy dalej. Kolejna rzecz jest to body, <clears throat> ale wiecie co, jakiej marki to nie wiem, na pewno Wam się wyświetli zdjęcie i cena i e, marka e, tych body, ale to jest takie body i e, sweterkowe, tutaj taki materiał sweterkowy, więc e, śliczna. Więc ja już zakładam i pokazuję się Wam.
No i mam na sobie teraz to body, że Wam się pokazuję z bliska, jak to wygląda piękne. Pięknie odkrywa tutaj e, ramiona. Śliczna jest ta bluzeczka, piękna. Z tyłu tutaj też mam lusterko za Wami, więc też się um, oglądam, jak to wygląda. Ale jest, powiem Wam, mega wycięcie tu. Te body są tutaj w kroczu za duże, za długie, a tutaj właśnie jest, o. Więc tutaj się zastanawiam, bardzo mi się podobało to body. O, a, no to już mi się nie podoba, bo rękawy są e, niepodwinięte, więc to raczej to body pójdzie na pewno do zwrotu, bo już mi się tu nie podoba. Więc to mi się nie podoba i to mi się nie podoba, więc e, no niestety, ale to body pójdzie do zwrotu, a liczyłam na to body, bo jest naprawdę piękne i e, super ma materiał, ale niestety no te elementy nie przejdą. No i jeszcze chyba tutaj e, bardzo mi opina tutaj ramiona, więc e, no nie przejdzie u mnie. Dobra, przechodzimy dalej, bo aż zamówiłam siedemnaście rzeczy, a muszę się wyrobić w czasie, więc nie przedłużam i pokazuję następną rzecz. E, kolejne, kolejne jest również body, tylko kolor beżowy i taki materiałowy, więc e, a jeżeli chodzi o firmę, to chyba to jest ASOS, ale nie mam pojęcia i to było mega, mega duży rozmiar, chyba czternastka, więc już wchodzę i Wam się pokazuję. No i to body prezentuje się e, tak, już się troszkę rozjaśni ten e, ekran, w sensie, o, teraz jest ok. No i to wygląda tak. E, powiem Wam, że jeżeli chodzi o rozmiar, to naprawdę nie widać tego, że to jest jakiś taki mega wielki rozmiar, bo to jest właśnie czternastka, tak mi się wydaje, że chyba tak zamówiłam. Więc tego w ogóle nie widać, że on jest aż taki wielki, ten rozmiar. Może troszeczkę tutaj mi, e, wiecie, e, odstaje, ale w razie co można tutaj sobie podszyć, nie będzie po prostu tego widać. Oczywiście tutaj e, krocze, e, zapięcie tego body jest długie, ale jeżeli bym chciała zostawić tą bluzką body, e, to ja po prostu sobie to e, podszyję, obetnę i doszyję, więc tutaj nie ma sprawy, jeżeli chodzi o to. Czy widać, że ona jest aż taka wielka? No raczej nie, jak ja już Wam wspomniałam, więc tutaj z tyłu wygląda tak. Sorki za biały stanik. Mm, ale powiem Wam, że mi się mega podoba ta bluzka też i się zastanawiam. Hmm.
Muszę jeszcze przejrzeć, e, właśnie to moje mierzenie i się jeszcze zastanowię. E, a jeżeli chodzi o materiał, to jest, e, bawełna, na pewno sto procent bawełny, bo, e, no taka jest bluzka bawełniana. Raczej to nie jest jakiś poliester, wiskoza, nie, nie, nie. To już jest, e, bawełna. Dobra, przechodzimy dalej. Kolejna jest, kolejna jest również body, e, również jest, e, z metką, jak widać, i to jest również Pretty, Pretty Little Thing, jeżeli dobrze to wymawiam. I rozmiar czterdzieści. E, niestety myślałam, że ten materiał jest zupełnie inny, jakiś jest bawełna, a to jest, e, poliester, no ale pokazuję Wam, jak leży, leży ta bluzka na mnie. No i to body wygląda w ten sposób. Niestety, e, będę chciała zwrócić tą bluzkę, już mówię na wstępie, e, ponieważ jest to materiał, e, poliestrowy, jak tutaj widzicie. No niestety, e, nie. Myślałam, że to jest właśnie bawełna, więc to na pewno zwrócę tą bluzkę. Jeżeli chodzi o rozmiar, rozmiar jest, powiem Wam, że w porządku. Jedynie tutaj coś mi wystaje, ale to jest mało istotne, ale, e, tu jest wszystko w porządku, ładnie obciska, takie na bardziej trzydzieści sześć, ale niestety długość, e, dołu, czyli tego zapięcia bodów, e, jest mega długie, <laughs> że aż, e, tutaj mi, o, widzicie ile tutaj tego jest? Jest mega tego dużo, więc jeżeli byście, jeżeli bym chciała do czegoś innego to założyć, by bardziej to się właśnie odznaczało, więc tego materiału jest mega za dużo, więc, em, więc to mi się bardzo nie podoba, no niestety materiał no, więc to idzie na pewno do zwrotu, e, ale Wam pokażę, jeżeli byście chciały, e, zajrzeć na tą stronę, e, i sobie kupić, więc ta bluzka tak wygląda. Widzę, że mnie troszkę tutaj troszeczkę rozjaśnia, troszeczkę przyciemnia, już mi się to nie podoba, ale mam nadzieję, że filmik będzie w miarę przyzwoity. No więc ja nie przedłużam i pokazuję kolejną rzecz. E, kolejna rzecz jest to taki, e, topik, e, koronkowy. Jest to raczej chyba poliester, jeżeli dobrze pamiętam. Ale to też również czuć, e, tak, sto procent poliester, więc moje blond włosy będą się elektryzowały, więc ja już pokazuję, jak ta rzecz wygląda na mnie. No i ten top wygląda w ten sposób. Jest bardzo, e, fajny, jeżeli chodzi o materiał. Jest taki dosyć cienki, ale w miarę, e, w miarę fajny. Czekajcie, tutaj sobie powkładam to, żeby mi tutaj nie wisiało nic. O, jest naprawdę, e, śliczne. Ślicz-, śliczna jest ta bluzka. Oddalę się troszkę, żebyście zobaczyli bardziej. E, długość jest w porządku, śliczne ma tutaj, e, guziki, jest taka, e, można powiedzieć, satynowa, więc bardzo mi się podoba i podoba mi się tutaj, e, ta koronka, ślicznie to wygląda, bardzo ładnie, do sweterka bomba. E, z tyłu to wygląda tak, tak zwyczajnie, jest naprawdę bardzo ładna.
Ale czy ją zostawię? Zastanowię się jeszcze. Ale jest naprawdę piękna. Jeszcze Wam tu pokażę. Śliczna jest ta bluzeczka. Bardzo mi się podobają właśnie tutaj te guziki. Ogólnie nie, nie czuć, że jest aż taka bardziej e, taka poliestrowa, bardziej taka, można powiedzieć, lekka satyna. Um, ale no właśnie, jeszcze się zastanowię, czy ją e, zostawić, czy nie. Nie była bardzo droga, ale wiecie, wolę jeszcze się e, upewnić. No i tutaj ma, jak widzicie, e, ramionczka, które można sobie e, zsunąć, znaczy w sensie zmniejszyć albo zmniejszyć tą długość, więc to jest właśnie fajne w tej bluzce. Dobra, nie przedłużam i przechodzimy dalej. Kolejna bluzka jest taka czarna, Topshop i rozmiar trzydzieści osiem. No i ta czarna bluzka wygląda w ten sposób. A nie powiedziałam Wam, że te rzeczy mają w opisie wady, opisane wady danej rzeczy. No i tutaj zauważyłam, że nie ma guzika, więc tutaj jeżeli bym chciała zostawić sobie tą bluzeczkę, to bym musiała sobie doszyć te dwa guziki, bo tutaj są takie zwykłe guziki, więc to nie jest problem, żeby sobie doszyć te dwa guziczki, więc tu bym musiała sobie doszyć. A jeżeli chodzi o bluzkę, jest na pewno sto procent poliestru, bo jest tutaj czuć ten poliester. Ale jeżeli chodzi o bluzkę, jest naprawdę bardzo śliczna. A pokażę Wam, jak ona tutaj czarnej, czarnej nie będziecie może bardziej widziały, a, ale tutaj jest marszczenie tej bluzeczki, więc bardzo ładnie tutaj podkreśla nam biust. Z tyłu wygląda tak. Nie wiem, czy coś tutaj jest. Nie, zwykłe, zwykłe plecy, więc tutaj nie ma nic specjalnego. Ale rękawy naprawdę robią fajną robotę. Fajnie tutaj są właśnie marszczenia, więc super to wygląda. Jeżeli, jeżeli chodzi o to, czy ją zostawię, czy nie, jeszcze się zastanowię, bo mam sporo właśnie czarnych bluzek, więc nie wiem, czy potrzebuję kolejną do kolekcji, ale bardzo mi się podoba i jeszcze się zastanowię. Kolejna jest taka bluzka, więc ja już Wam ją zakładam, bo ona ciężko ją <laughs> pokazać tutaj, więc już ją zakładam i pokazuję. No i tutaj mamy bardzo piękną bluzkę. Ja tą bluzkę kupiłam za cenę na pewno dwadzieścia dwa złote, bo to była najdroższa chyba, jeżeli chodzi o bluzki. Ona ma tutaj, jak widzicie, ten taki um, prześwitujący materiał. Ja tą bluzkę kupiłam, ponieważ bardzo spodobały mi się tutaj um, te marszczenia tutaj. Fajny jest śliczny dekolt i również plecy są bardzo piękne.
Super są, bardzo mi się ta bluzka podoba. No i zamówiłam tą bluzkę. Ups. Zamówiłam tą bluzkę, ponieważ myślałam, że ta, tutaj ten pas jest szerszy i będę mogła po prostu to odciąć, żeby ta bluzka wyglądała. Wam już pokazuję, jak to będzie, ja bym, jak bym chciała, żeby to wyglądało. Myślałam właśnie, że ten pas jest bardziej dłuższy, ale niestety on jest o taki, więc do tego momentu bym mogła obciąć e, tą właśnie, ten materiał, co mnie e, już zniechęca, ponieważ aż tak nie będę eksponowała swojego brzucha, więc to na pewno odpada. E, I jakby właśnie było więcej tego materiału, tego, e, tego pasa, by to lepiej to wyglądało, więc już Wam, o, tak by to wyglądało, tak mniej więcej. Więc bardziej by mi się to podobało, więc to na pewno już odpada, ale niestety będę musiała ją zwrócić. Kolejna jest taka ala hiszpanka, więc ja już ją zakładam. No i ta bluzka wygląda tak. Wada tej bluzki jest tutaj w ekspresie, ale to, to, to dałoby radę zrobić, ale niestety ta bluzka byłaby dla mnie za mała, bo już o, jestem oczywiście tutaj bez stanika, ale tu już widzicie, co się dzieje, więc ta bluzka jest na mnie za mała. Nawet nie pamiętam, jaki jest, nawet nie pamiętam, jaki to jest rozmiar tej bluzki, więc Wam nie powiem, ale na pewno jest mała. Chyba że tutaj jakoś się do... A, nie ma. Nie ma rozmiaru, więc ta bluzka na pewno idzie do zwrotu, ale jest naprawdę śliczna. Piękna jest ta bluzka. Tu ma te fajne takie właśnie te, te ramiona piękne. Można zrobić, o, można ją zrobić tak. Ślicznie by to wyglądało, no ale niestety tu, tu i tutaj ten ekspres, jak jeszcze bym miała ekspres właśnie, to, to już w ogóle by było bardzo to widać, więc yy, będę polowała chyba na rozmiar jakiś większy albo dwa rozmiary większe, żeby to lepiej wyglądało, ale bluzka jest piękna. Dobra, yy, wiecie co, chyba już mi zostały tylko dwie rzeczy, więc już Wam pokazuję. No i ta bluzka wygląda w ten sposób i tą bluzkę chyba raczej sobie zostawię. Jest śliczna, <laughs> więc sorry, ale muszę ją chyba zostawić. Jest naprawdę bombowa. Do tego właśnie jakieś spodnie z ciut wyższym stanem i ta bluzka będzie śliczna. Jest naprawdę piękna. Tutaj jest bez stanika jestem, tylko troszeczkę mi e, widać, no. Więc bym musiała sobie nakładki e, nałożyć, ale bluzka jest piękna, piękna, piękna.
Piękna jest i super materiału jest. Już Wam pokazuję, jak ten materiał wygląda. Jest naprawdę boska. No i chyba sobie ją zostawię, będę miała właśnie do spódniczek i do jeansów. Jeszcze pokażę Wam plecy. O, plecy są marszczone, nawet nie zauważyłam. Patrzcie tu. Widzicie to? Plecy są marszczone, więc super. Jeszcze bardziej eksponuje fajnie te, te plecy i tą bluzkę na pewno zostawiam. Nie wiem, jakie, jaka były wady tej bluzki, ale chyba tutaj widzę, że są jakieś takie kropeczki, więc chyba to była, były wady chyba tej bluzki, tak mi się wydaje. Bluzka jest, więc sorki, ale muszę ją zostawić. I ją zostawiam. E, dobra, została mi e, sukienka, więc już ją zakładam e, i Wam się pokazuję. No i sukienka wygląda w ten sposób. Zaraz Wam e, pokażę dół tej sukienki, ale ta sukienka jest śliczna. E, tutaj ma marszczone e, rękawki. Boska jest ta sukienka, powiem Wam szczerze, śliczna. Ona chyba kosztowała mnie dwadzieścia pięć złotych, więc naprawdę cena super. Ona jest, jak już widziałam, chyba tutaj metkę z Naked e, i ta metka jest tutaj przyczepiona, więc to jest nowa sukienka. Jest śliczna. Tutaj jest marszczona aż do samego końca, więc boska jest ta sukienka, więc ja już Wam pokazuję dół tej sukienki. I już tutaj piękny ma dekolt ta sukienka, śliczny. Ehm, tutaj jedynie jeszcze by się może, nie wiem, nie, chyba już pasek to nie, pasek B, nie, nie. Więc tutaj jakieś szpileczki i możemy wychodzić. I tutaj ma te rękawy, już Wam, o, piękna jest, śliczna i kurczę, za dwadzieścia pięć złotych e, to chyba raczej ją zostawię, bo będę miała e, na jakieś właśnie, nie wiem, teraz gdzieś, jak jeszcze będzie tak w miarę e, chłodno, e, albo e, nie wiem, później na święta, obojętnie na co, ale jest bomba ta sukienka, więc na pewno ją zostawię. E, nie pamiętam wad, ale e, wadę widziałam w tamtej bluzce, teraz się przyjęłam, ją ściągałam. E, to było z podkładu tutaj, ale nie wiem, czy da się to wybawić, czy nie. Ale chyba ją zostawię, bo naprawdę mi się podoba. No, a co do tej sukienki, jest śliczna. Sorki, że nie mam żadnych szpilek, ale już nie mam czasu zbyt, zbyt wiele, więc Wam pokazuję, jak ta sukienka ślicznie się prezentuje. Jest bomba, naprawdę śliczna jest ta sukienka i ją chyba zostawię. Tutaj plecy ma takie.
Jeżeli, mam nadzieję, że dobrze widzicie. I ona również tutaj jest marszczona do samego końca. Ma tutaj fajną, śliczną falbankę. No bomba, bomba. Więc naprawdę piękna jest to sukienka. Piękna. Więc ja się z Wami żegnam. Jeżeli film Wam się spodobał i chcecie więcej takich, e, można powiedzieć, second handowych rzeczy z internetu, z Allegro, z tej strony, to pamiętajcie o komentowaniu e, tego filmu. I co, pamiętajcie o łapeczce w górę, o subskrypcji, jeżeli jesteście, nie jesteście jeszcze ze mną na bieżąco. I co? I ja się z Wami żegnam, widzimy się w następnym filmie.